piętnastego czerwca dwa tysiące szesnastego roku w Kostrzynie nad Odrą odbyła się polsko-niemiecka konferencja dotycząca rozwoju gospodarczego obszaru Kostrzyna nad Odrą, drogowych i kolejowych połączeń komunikacyjnych z Republiką Federalną Niemiec. Władze miasta Kostrzyn nad Odrą wspólnie z zarządem Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej od wielu lat czynią starania związane z usprawnieniem połączeń komunikacyjnych z Republiką Federalną Niemiec poprzez budowę obwodnicy Kostrzyna nad Odrą oraz nowej przeprawy mostowej na rzece Odrze. Budowa obwodnicy Kostrzyna nad Odrą wraz z przeprawą mostową na rzece Odrze to nie tylko lokalna inwestycja, lecz przede wszystkim kompleksowe rozwiązanie komunikacyjne o dużym znaczeniu dla województwa lubuskiego. Poprzez swój transgraniczny charakter zdecydowanie polepszy ona rozwiązania tranzytowe w skali kraju. Panie ministrze, brak połączeń transgranicznych jest hamulcem rozwoju gospodarczego regionu. Jak nowa sytuacja wpłynie na polepszenie sytuacji i jak ocenia Pan dzisiejsze spotkanie, dzisiejszą konferencję?
To, że brak tutaj w Kostrzynie dobrego mostu, to jest nie tylko opóźnianie rozwoju gospodarczego regionu, ale też i w ogóle Polski, bo tutaj mamy bardzo blisko autostradę A dwa, która jest tym głównym szlakiem drogowym komunikacyjnym z Niemcami, tak najważniejszym naszym partnerem gospodarczym Polski. I można sobie bardzo łatwo wyobrazić, że gdybyśmy po, po wybudowaniu mostu, po odpowiednim skomunikowaniu go z, z tą częścią regionu, również ten most obsługiwałby tak naprawdę ruch z autostrady A dwa i odciążyłby obecny most w Świecku. Ale to jest już taki jeden z aspekt sprawy. Natomiast wracając do tych tu bardziej regionalnych, regionalnych zagadnień. No, dzisiaj widzimy, że między na Odrze most, który tak naprawdę nie spełnia żadnych warunków technicznych, który formalnie ma nośność siedem i pół tony, przez które nawet nie mogą przejeżdżać autobusy, no to jest rzecz nie do przyjęcia, to jest nie do zaakceptowania. Ja się bardzo cieszę, że tak niedawno temu, między szóstym i siódmym czerwca zakończyły się rozmowy polsko-niemieckie dotyczące umowy, która umożliwi budowanie, budowanie mostu. Mam nadzieję, że te ostatnie wątpliwości, które są związane z wnioskami strony niemieckiej o, o tym, żeby przy budowie mostu stosować niemiecką płacę minimalną, że uda nam się jakoś ten problem rozwiązać. I to jest w zasadzie jedyny problem, który został, aby podpisać umowę. Jeżeli nam się to powiedzie, we wrześniu podpisujemy umowę i tak naprawdę wszystkie prace przede wszystkim na dzisiaj Projektowe, przygotowawcze ruszają, no ale one, one niestety dzisiaj w, w, w prawnych uwarunkowaniach polskiej, polskiego budownictwa drogowego są bardzo długotrwałe. Pracujemy nad tym, rozmawiamy z Ministerstwem Ochrony Środowiska, aby uprościć te prace związane z przygotowaniem procesów inwestycyjnych. Jest duża nadzieja, że to się stanie wtedy również i, i mam nadzieję, że to już będzie tutaj przy budowie mostu w Kostrzynie odczuwalne.
Mówił Pan, że pojawił się problem z rozwojem podstref, nastała sytuacja wyjątkowa, e, sytuacja bez wyjścia. Czy dziś nastąpił przełom i jak nowa przeprawa mostowa wraz z obwodnicą rozwiążą zaistniałe problemy? E, jak patrzy Pan w przyszłość?
Z natury jestem optymistą, więc dzisiejsza konferencja umocniła tylko moje optymistyczne nastawienie. Niemniej jednak te deklaracje, które padły i które, miejmy nadzieję, padną w przyszłości, sprawią, iż nasze podstrefy zostaną połączone spójnie komunikacyjnie. Ta nowa infrastruktura umożliwi ich dalszy rozwój. Otóż zatrzymaliśmy się w tym momencie w miejscu, które jest tak naprawdę punktem przełomowym. Jeżeli ta infrastruktura powstanie, to możemy mówić o dalszym rozwoju i miasta, i strefy, i podstref, i naszego subregionu tutaj, bo mówimy tak naprawdę o rozwiązaniu nie tylko dla mieszkańców Kostrzyna, mówimy dla, o rozwiązaniu dla mieszkańców całej północnej części województwa i wszystkich miast, miasteczek położonych w ciągu drogi dwadzieścia dwa i, i nie tylko. Więc jest to zadanie bardzo ważne, kluczowe. Ta obwodnica tak naprawdę też umożliwi no, spokojniejszy byt, spokojniejszy rozwój miasta Kostrzyna. No, taki przykład można podać od razu, nieodległa nam Skwierzyna jest zupełnie innym miastem po wybudowaniu drogi S trzy niż była dotąd. Ciężko przez nią było przejechać, to było to szalenie uciążliwe dla mieszkańców. Podobną sytuację zaczynamy mieć w Kostrzynie. Jeżeli powstanie most, a nie powstanie obwodnica, to będziemy mieli powtórkę z sytuacji znanej nam ze Skwierzyny. Nie chcemy tego.
Czyli walczymy o obwodnicę, walczymy o rozwój, a dzisiejsza konferencja myślę, że jest momentem przełomowym i ruszamy intensywnie.
No, padła już deklaracja pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego jako ten etap początkowy rozpoczęcia prac planistycznych. Więc jeżeli ktoś wydatkuje środki już na plan, na rzeczy, które służą zmaterializowaniu się tej inwestycji, to w całej, to z całą pewnością ma perspektywę budowy przed sobą. I tutaj Nic nie wskazuje na to, żeby jak dotąd, żeby miejscowy oddział Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad podchodził do sprawy opieszale, więc jeżeli wszystko będzie procedowane tak jak dotychczas, możemy się spodziewać, iż będziemy mogli niedługo obserwować budowę tej infrastruktury.
Panie wojewodo, historyczna konferencja w Kostrzynie nad Odrą. Jakie są pańskie odczucia? Czy dzisiejsza konferencja pozwoli na zmaterializowanie planów dotyczących nowej przeprawy mostowej i obwodnicy w Kostrzynie nad Odrą?
Trzeba powiedzieć, że to był dobry pomysł i dobra myśl, żeby taką konferencję dzisiaj w Kostrzynie zorganizować przy udziale podsekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury, pana ministra Schmidta, przy udziale posła ze strony niemieckiej, przy udziale burmistrzów, wójtów, wójtów, starostów. Jest temat istotny, jak wiemy, mówiliśmy dzisiaj o tym, że za dwa dni obchodzimy dokładnie dwudziestą piątą rocznicę podpisania traktatu o dobrym sąsiedztwie i przyjaznej współpracy. I to jawi się jako dobry moment. Ja miałem okazję drugiego trzeciego czerwca być w Poczdamie na podsumowaniu też dwudziestu pięciu lat pracy polsko-niemieckiej Komisji Rządowej, która sprawami współpracy przygranicznej, międzyregionalnej się zajmuje. I tam też mówiono, że te, ta współpraca międzyregionalna, przygraniczna była wielkim impulsem wypełniającym ten traktat. Natomiast wszyscy wiemy, po co dzisiaj w Kostrzynie spotkaliśmy się. Jest temat, który jest od dwa tysiące piątego roku, mówiąc kolokwialnie, wałkowany na różnych spotkaniach, przy udziale ekspertów, różnych polityków. I tak jak dzisiaj mówił pan burmistrz, do tej pory nic konkretnego z tego nie wynikało. A wszyscy wiemy, o tym wspominał dzisiaj pan minister, że dążymy do tego, aby spójność transportowa Polski była coraz lepsza, aby likwidować te tak zwane wąskie gardła między Polską a Europą Zachodnią. Tutaj mamy w szczególności nasz region przygraniczny Brandenburgię. W związku z tym czas, żeby były podejmowane konkretne działania i konkretne decyzje. Wszystko wskazuje na to, że to dzisiejsze spotkanie jest takim przełomem, bo wyraźnie pan minister zadeklarował, że spotkali się eksperci w Lubece, że podjęto już na tyle zaawansowane rozmowy, że ta umowa między Polską, polskim rządem a niemieckim rządem dotycząca właśnie tego mostu między tutaj naszą stroną polską a niemiecką była podpisana. Ona ma być podpisana najprawdopodobniej w trzecim kwartale. W związku z tym, że jak pan minister mówi, są pieniądze na ten most, czyli wychodzimy stąd z wielkim przekonaniem, że jedno ważne zadanie dla naszego Kostrzyna, dla naszej północnej części województwa, ale też powiedzmy dla całego regionu lubuskiego będzie zrealizowane. W tym kontekście też wszyscy potwierdzali, łącznie z panem ministrem, że ważna jest obwodnica Kostrzyna.
Oczywiście ona jest troszeczkę mniej zaawansowana, ale nikt nie powiedział, że ona jest niepotrzebna, ona jest bardzo potrzebna, bo jeśli będzie nowy most, natężenie ruchu zwiększy się, w związku z tym miasto musi być odciążone. Także ja wychodzę stąd z głębokim przekonaniem, że zrobiliśmy ogromny krok naprzód, że inwestycja ruszy, bardzo konkretnie ruszy, a ja też deklarowałem, deklaruję jako wojewoda lubuski, już dwukrotnie mówiłem, spotkałem się z ministrem Adamczykiem w ministerstwie w Warszawie, gdzie pokazywałem, przelałem to zresztą na formie pisemnej, bardzo pilną potrzebę, aby ta inwestycja w Kostrzynie, most i obwodnica była zrealizowana.
Panie burmistrzu, wiele lat starań o nową przeprawę mostową, o obwodnicę miasta Kostrzyna nad Odrą. Proszę przybliżyć, jak, jak wyglądały te starania, ta walka można powiedzieć, i jakie są Pana wnioski po dzisiejszym spotkaniu, po dzisiejszej konferencji w Kostrzynie nad Odrą.
Zastanawiam się, od czego zacząć, bo to jest pytanie, które, na które można odpowiedzieć pisząc podręcznik. Ale może w ten sposób. Pierwszym ministrem transportu, przy którym miałem okazję prezentować potrzebę budowy mostu w Kostrzynie nad Odrą, był minister Pol. Pani go nie pamięta. No właśnie. Pani pokolenie już nie pamięta to pana ministra Pola. Czyli to najlepszy dowód na to, jak dawno już trwają te wszelkie próby przekonywania decydentów o tym, jak ważne jest tutaj ulokowanie mostu i oczywiście obwodnicy miasta. Więc jest to historia około dwudziestoletnia z pewnością. To, te, te prace były, tak naprawdę przekładały się na kolejno, przez kolejne rządy, przez kolejne samorządy wojewódzkie na przykład, na powoływanie kolejnych zespołów polsko-niemieckich. Te kolejne zespoły polsko-niemieckie organizowały warsztaty polsko-niemieckie. Na tych warsztatach debatowaliśmy. I to niestety ta, ta, ta praca wtedy i te debaty, i te spotkania niestety ograniczały się bardziej do wskazywania na przeszkody, jakie są, niż na taką determinację w wykonaniu tego zadania. Ciągle było coś, co przeszkadzało. Jakieś, ciągle brakowało jakiegoś porozumienia. Od przysłowiowych zielonych żabek w ochronie środowiska do na przykład warunkowania budowy mostu e, przez polską stronę, e, budowaniem mostu e, na przykład w innym miejscu na rzece, warunkowane przez stronę niemiecką. Różne rzeczy przeżyliśmy. Ostatecznie cała ta praca zamknęła się kilka lat temu, może trzy, może cztery lata, takim przyjęciem wreszcie tytułu tegoż przedsięwzięcia. I ostatecznie, analizując przez kilka lat warianty przebiegu obwodnicy, lokalizacji mostu, wybraliśmy taki, takie zadanie. Budowa północnej obwodnicy miasta Kostrzyn nad Odrą z nową przeprawą mostową na rzece Odrze.
Oczywiście ta przeprawa była zupełnie planowana gdzie indziej, bo trzy kilometry mniej więcej na północ od Kostrzyna, obwodnica także. No a dzisiaj wiemy, no nie dzisiaj, to już tak mniej więcej od około dwóch lat wiemy, że tamte przepracowane lata były latami, których owoce no, dzisiaj są nie do skonsumowania, bo mówimy o zupełnie innej lokalizacji, wymuszonej wprawdzie stanem mostu dzisiejszego, ale jednak i innym wariantem przebiegu obwodnicy. Bardzo istotna różnica. Wcześniej duża część planowanej obwodnicy przebiegała przez teren Niemiec i to wzbudzało spore emocje po stronie niemieckiej. Tam są rolnicy, tam są pola, ta obwodnica by im przecinała te ich pola. Mieliśmy sporo problemów z tym. A dzisiaj już planujemy obwodnicę tylko po stronie polskiej, więc zadanie, które będzie dużo prostsze, bo nie będzie wymagało jakichś szczególnych studiów transgranicznych, ani takiego przekonywania strony niemieckiej, że jednak ważna jest ta obwodnica po ich stronie. Więc nie. Zadanie jest, wydaje się, już przyjęte do wykonania. Czekamy dwa tysiące dwudziesty drugi most, dwa tysiące dwudziesty czwarty obwodnica. Jak dożyjemy, to będziemy z tych terminów naszych decydentów rozliczać.
Proszę powiedzieć, jak ocenia Pan współpracę polsko-niemiecką związaną z realizacją nowej inwestycji i jakie są Pana wnioski po dzisiejszej konferencji?
Ja, ähm, erstmal vielen Dank. Ich äh, habe äh, mit großer Hoffnung auf diesen heutigen Tag geblickt, ähm, denn äh, in den letzten Jahren ist ja sehr viel diskutiert worden und ähm, die deutsch-polnische und polnisch-deutsche Zusammenarbeit ähm, hat sich ja in den äh, letzten fünfundzwanzig Jahren in vielen Bereichen hervorragend entwickelt. Ich habe es ja heute auch schon in meinem Grußwort gesagt, gerade äh, das Deutsch-Polnische Jugendwerk und auf kommunaler Ebene sind sehr, sehr viele an, äh, Projekte initiiert worden und der Austausch ist hervorragend. Wenn ich jetzt mal in meine Region gucke, wie viele ähm, äh, Bürgermeister und Feuerwehren sich jährlich mehrfach äh, in ihren jeweiligen Heimatorten treffen. Also insofern ist die erste Frage, die Zusammenarbeit hat sich aus meiner Sicht hervorragend entwickelt. Und äh, ich äh, habe hier als, als Teil, als äh, Teil der in dieser Region Lebende äh, auch ein besonderes Interesse an diesem Austausch. Ich denke, unsere Geschichte, ähm, auch unsere wirtschaftlichen Voraussetzungen, wir leben hier in einem ländlichen Raum. Ähm, andererseits äh, der, der Kontakt zu den Zentren wie äh, Kostrzyn oder auch Frankfurt-Oder beziehungsweise Schwedt oder Stettin. Also äh, diese Ballungszentren äh, entwickeln sich immer stärker und äh, da dürfen wir uns gerade am politischen Horizont nicht ähm, ausklinken, ganz im Gegenteil. Wir müssen diesen Prozess äh, nicht nur begleiten, wir müssen ihn eigentlich innovativ nach vorne auch mitgestalten.
Insofern ist diese Konferenz heute ein, ein Lichtblick. Ja, also so konstruktiv habe ich selten in den letzten Jahren äh, zusammengearbeitet. Und jetzt äh, müssen wir sehen, welcher Schritt tatsächlich möglichst bald umsetzbar ist. Die Brücke natürlich, die steht im, im Fokus. Äh, ich kann gut verstehen, dass heute in der Diskussion auch das Thema Umgehungsstraße ein, ein wichtiges Thema ist. Das will ich auch gar nicht kleinreden, ganz im Gegenteil. Das muss schon auch gemeinschaftlich äh, letztlich äh, diskutiert und auch geplant werden. Bloß man sollte jetzt nicht äh, zwei Schritte auf einmal machen wollen, sondern jedenfalls aus meiner Sicht erst einmal den ersten und den anderen letztlich schon entsprechend vorbereiten. Also die Brücke ist jetzt aus meiner Sicht zumindest vor allem für polnische Seite besonders wichtig. Ähm, für die deutsche Seite gibt es sogar ambivalente äh, Überlegungen, Befindlichkeiten. Ja, wenn die Brücke erst einmal da ist und ähm, die Tonnagen freigegeben werden, dann gibt es viele Kommunen auf deutscher Seite, die äh, mit einer gewissen Skepsis dahin blicken und sagen, ja, du liebes bisschen, was wird denn jetzt in Zukunft aus uns? Wir werden viel mehr Schwerverkehr durch unseren Ort haben. Äh, auch diese Befürchtung muss man ernst nehmen, darüber muss man diskutieren. Aber es darf nicht dazu führen, dass wir jetzt äh, keinen Schritt nach vorne gehen. Ja? Und ich versuche meinen Bürgern immer wieder deutlich zu machen, dass diese Brücke auch für uns eine Perspektive hat. Ja? Auch der Verkehr von Deutschland nach Polen nimmt zu. Der kleine Grenzverkehr ist nach wie vor ungebrochen. Und gerade was die Zusammenarbeit angeht von, von kleinen und mittelständischen Unternehmen, aber auch der Landwirtschaft, die brauchen diese Brücke. Und ähm, die Probleme, die dann daraus erwachsen, ja, die müssen dann gelöst werden. Zur Not auch von der nächsten Generation.
Budowa mostu, obwodnicy to ogromne wyzwanie, jak sam pan przyznał. Mówił pan też, że został powołany specjalny zespół projektowy dotyczący nowej inwestycji, zajmujący się nową inwestycją. Czy mógłby pan jeszcze przybliżyć, jak, na jakim etapie są prace, jak ten zespół działa?
Ten zespół został nazwany jako zespół projektowy. Tak naprawdę w skład tego zespołu wchodzą, wchodzą przedstawiciele Generalnej Dyrekcji, specjaliści z tego, i z branży drogowej, z branży mostowej, środowiskowej, ludzie, którzy zajmują się również ochroną zabytków i nasi partnerzy ze strony niemieckiej. To połączenie bez współpracy z partnerami niemieckimi po prostu się nie uda, więc w sposób taki roboczy nawiązaliśmy, nawiązaliśmy współpracę z naszymi odpowiednikami ze strony niemieckiej. Odbyło się w połowie zeszłego roku spotkanie w, w Zielonej Górze.
Ze strony, ze strony niemieckiej była bardzo duża delegacja praktycznie tych wszystkich branż, które wymieniłem, gdzie rozmawialiśmy, dyskutowaliśmy szczegółowo o rozwiązaniach technicznych i doszliśmy do właśnie takiego wspólnego przekonania co do tego, że mówimy o budowie nowego obiektu i mówimy o tym, że ten obiekt będzie odsunięty i będzie miał swoją lokalizację w tym, a nie w innym miejscu, co znalazło jakby aprobatę też również ze strony niemieckiej.
Czyli można powiedzieć, że współpraca polsko-niemiecka jest bardzo dobra. Jak pan uważa, jak to wygląda z pana punktu widzenia?
Tak, rozumiemy się praktycznie bez słów. Jesteśmy wszyscy drogowcami, więc tak naprawdę nie ma żadnego problemu. Z punktu widzenia technicznego nie widzimy żadnych problemów, których nie jesteśmy w stanie rozwiązać i z którymi nie jesteśmy sobie w stanie poradzić.